Bitcoin.pl. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Wkoło wszyscy mówią o ryzyku, a kolejne giełdy upadają. Czy z drugiej jednak strony chciałbyś łatwo i szybko kupić kryptowaluty? Powierz swoje bezpieczeństwo akredytowanemu podmiotowi. Bitcan to jeden z najstarszych i najlepiej działających kantorów online. Wygoda transakcji i bezpieczeństwo są gwarantowane. Nie ryzykuj. Dołącz do cyfrowej rewolucji.
Cześć, z tej strony Fastline. Witajcie w kolejnym odcinku serii Kryptokalendarz na kanale Kryptoraport. Dzisiejsze wideo możecie oglądać dzięki kantorowi internetowemu bitcan.pl. Bitcan jest jednym z najstarszych i najbardziej zaufanych kantorów w Polsce. Jako jedyny oprócz ekspresowych zakupów ma również ekspresowe wypłaty i od teraz sprzedając bitcoina pieniądze na naszym koncie bankowym trafiają nawet w ciągu 20 sekund. Więcej info w opisie tego wideo, gdzie również jest kod rabatowy na zakup i sprzedaż. Dodatkowo kupując powyżej 1000 zł otrzymujesz 20 zł zwrotu. Więc ciekawa propozycja. Jeśli podoba Wam się to, co robimy, pamiętajcie o zasubskrybowaniu naszego kanału. Dajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, co byście chcieli także zobaczyć w kolejnych odcinkach. Także te strategiczne komentarze są cenne, pozwalają nam bowiem dotrzeć do większej ilości odbiorców. Pamiętajcie też, że jest to seria, gdzie analiza jest prowadzona w parze do Bitcoina. Analizę do dolara mamy w innej serii, która jest emitowana co tydzień na naszym kanale. Zachęcamy do dołączenia do grupy Kryptoraportu na Facebooku, a jeśli chcecie widzieć częściej moje analizy, zapraszam też na fanpage grupy Crypto Hunters. Jest to fanpage grupy, którą również współtworzę. Ok, dzisiaj też za bardzo altcoinów, myślę, przynajmniej w większości altcoinów nie ma co omawiać, ponieważ dużo zależy od Bitcoina, który ostatnio wykonuje nerwowe ruchy. I taka analiza była obarczona dużym błędem, więc skupię się na Bitcoinie, na Ethereum w parze do Bitcoina i na franku do złotówki, o którym już mówiłem tydzień temu, jako alternatywna inwestycja dla krypto. Ok, no to przechodzimy do szczegółów. Patrząc na Bitcoina, zamknął świecę tygodniową w dosyć dużym wolumenie, tak w sumie na biało, czyli świeca zamknęła się wyżej niż się otworzyła. Natomiast jest to i tak poniżej oporu. Jak sobie zobaczycie, teraz sobie przytrzymam kursor i po lewej stronie widać, tutaj było zamknięcie pod oporem.
Co się dzieje w takiej sytuacji najczęściej? Najczęściej po takim, myślę, że bardziej negatywnym niż pozytywnym zamknięciu tej świecy tygodniowej mamy retest wsparć, czyli atak lekki w górę. Docieramy do oporu, który właśnie teraz mamy. Dzisiaj była taka szpila. I myślę, że mimo wszystko dalej będzie jeszcze raz będzie testowany ten dołek, czyli kolejne wsparcia, patrząc na tygodniowe i na miesięczne. Aha, jeszcze może pokażę Wam na tej innej giełdzie, na Bitstampie, który ma dużo bogatszą historię od Binance. Będzie widać więcej, bo mówiłem ostatnio o średnich kroczących i jak ważna jest ta biała, która jest dwustuokresowa na jednotygodniowym. Jest to średnia, której jakby pod którą nigdy się nie zamknęła świeca tygodniowa tutaj jak do tej pory. Teraz mieliśmy taki jeden przypadek i w tej chwili mamy wyciągnięcie nad, ale też zależy wszystko, jaki średnik użyjemy, bo mamy dwa rodzaje średnich, one są inaczej liczone, jest SMA i mamy tutaj EMA. No i tutaj już troszkę inaczej wygląda sytuacja według tych średnich. Jesteśmy, ta świeca tygodniowa, która się zamknęła kilkanaście godzin temu, zamknęła się pod tym ważnym poziomem, czyli jakby pod oporem. No niby to rzeczywiście, no niby nie są to duże różnice, tak, te średnie podobnie przechodzą, natomiast czasami ma to znaczenie, jak chociażby tutaj, tak. Jeden z rodzajów średniej robił opór, drugie wsparcie i teraz może być to podobnie. Generalnie warto obserwować sobie ten poziom, on nie jest może duży ten przedział, w tej chwili jest to 5936, a no nie, jest trochę, 5605, powiedzmy, że 300 dolarów. Więc ja to według mojej analizy możemy się spodziewać, że dalej będzie kontynuowany ten ruch w dół prawdopodobnie. Warunkiem, który może zanegować to, jest zamknięcie się tej świecy tygodniowej, którą mamy obecnie, najlepiej powyżej 7,5 tysiąca. Wszystko, co mamy poniżej, to są opory obecnie, które poziomy do przejścia. Może na miesięcznym interwale będzie to jeszcze lepiej widać, gdzie my w tej chwili jesteśmy. Więc jesteśmy nad wsparciem. Tak, myślę, że musimy się zamknąć tą świecę tutaj. To jest ważny poziom. Jeżeli zamkniemy się pod 7200 ten miesiąc do 7500, to niestety to wygląda nadal spadkowo. Ale to jest miesięczna świeca, do zamknięcia miesiąca jeszcze trochę mamy, więc przechodzimy na niższe interwały. I co tutaj dzisiaj nam się wydarzyło? Może to pokażę na drugim layoutie, jaki mam.
Więc tak, generalnie utworzył nam się klin zwyżkujący i cena wczoraj, bodajże wczoraj opuściła, tak, wyszła z tego klina dołem, dosyć dynamicznie. Utworzyło nam się podwójne dno i dzisiaj był test tej formacji, od dołu był przetestowany ten poziom. Mimo wszystko nawet godzinowa świeca nie zamknęła nam się z powrotem nad linią trendu wzrostowego, więc ogólnie, aha, i tu mam jeszcze do FIBO, więc ogólnie było to bardziej wycięcie shortujących niż powrót byków z siłą. Tak samo możemy zobaczyć po wolumenie. Pełna świeca, kolor zielony, wolumen taki i mamy w drugą stronę świecę zbicie tej ceny, ściągnięcie ceny, troszkę większy wolumen. Skąd taki nagły wzrost? Spodziewałem się jakiegoś odreagowania, natomiast nie sądziłem, że ono będzie aż takie mocne. Otóż kilka godzin temu Fed, czyli amerykański bank, można powiedzieć, że amerykański bank centralny, coś odpowiednik polskiego NBP, obwieścił, że podejmą akcję, próbę ratowania systemu gospodarki wielkiej Stanów Zjednoczonych, coś podobnego do tego, co robi w tej chwili nasz polski bank, czyli NBP, czyli po prostu będą drukować pieniądze i ma to w ich założeniu uratować rynek, więc no, ogólnie rzecz biorąc nie jest to działanie długoterminowe pozytywne dla rynku, bardziej bym to negatywnie, no ale chwilowo może przynieść poprawę sytuacji takiej amerykańskiego dolara. Ale ma to krótkie nogi i myślę, że to szybko zobaczymy. Też sytuacja z koronawirusem niestety myślę, że będzie się nadal pogarszać, mówiąc globalnie na świecie, dlatego myślę, że te spadki jeszcze będą dalej. Że będzie przynajmniej jeszcze ta jedna próba przetestowane, będzie to dno, myślę, że co najmniej 5400, jeśli nie niżej. Ok, włączam swoje <laughs> kreski, to co mam porysowane. To już mogę zamknąć. Więc Bitcoin. Powrót do scenariusza wzrostowego, jeśli właśnie przeskoczymy z zamknięciem świecy tygodniowej lub przynajmniej ta dzienna, żeby się zamknęła nad 7200 do 7500. Jak na razie tego nie mamy, więc wszystko, każde takie podejście i zamknięcie się poniżej może być dobrą okazją do realizowania części zysku lub sprzedaży, próby odkupienia niżej. Myślę, że warto sobie to przeanalizować.
Ok, wracamy na Binance. Co tu jeszcze mamy ważnego? Właśnie utworzył nam się ten klin zwyżkujący, który jest formacją generalnie, tak jak patrzymy, jeżeli cena wchodzi do formacji od góry, tworzy nam się klin, to jest to formacja niedźwiedzia, czyli formacja kontynuująca spadki. Jeżeli to nam się potwierdzi, bo to myślę, że do dzisiaj zamknięcie dziennej będzie ważne. Jeżeli nam się zamknie pod klinem, czyli pod 6100, myślę, że będzie lepsze potwierdzenie pod 6000 dolarów czy USDT. Myślę, że to będzie sygnał do dalszych spadków, jakieś paniczne nawet mogą być te spadki, <laughs> może to nawet gdzieś właśnie doprowadzić do poziomu 5400 okolica. I myślę, że to może być dobry test. Dlaczego mówię o poziomie 5400? Może muszę jeszcze oddalić nieco. Tak, więc mierząc sobie zakres, mierząc sobie ostatni ruch na Bitcoinie, może przesadziłem, aż tak to nie. Ok, mierząc sobie ostatnie te wzrosty, możemy zobaczyć, że w okolicy właśnie 5300, 5400 wypada nam 0,5 mierzenia FIBO, czyli zmierzyliśmy sobie ten ostatni ruch w górę od dołka na 3800, najwyższego punktu pod 7000. I teraz jeżeli ma nastąpić korekta tego ruchu, to 0,5 mierzenia tej korekty wychodzi nam mniej więcej 5350, 5400. Tu jeszcze mam poziom z innego mierzenia większego, więc ta strefa widać nawet po układzie świec jest dosyć mocny, dosyć, może nie wiem czy mocnym, ale ważnym poziomem. Jeżeli to się nie uda, to 0,618, te dwa poziomy mierzenia są najbardziej reakcyjne. Czyli mamy okolice 5000, okolice 5350, 5400 do obserwacji. Patrząc w górę, to tak jak już mówiłem, najważniejsze są okolice 7300 do 7500, nawet 7800. I teraz tak, wyjście w górę, zamknięcie się dziennej świecy powyżej tego klina, który możemy tu zaobserwować, już jest sygnałem prowzrostowym, natomiast tak jak powiedziałem, najważniejsze jest przebicie 7, okolice 7500, po prostu umówmy się, że 7500. Więc taka jest obecnie sytuacja na Bitcoinie. Ethereum do Bitcoina. Para. Przejdźmy na interwał tygodniowy.
Mamy tu niestety niezbyt dobrą informację. Patrząc na to, o czym wcześniej mówiłem, ostatni tydzień świeca, która ma knoty duże po obu stronach, zamknęła się tuż nad wsparciem i teraz kolejna świeca tygodniowa, która zamknęła się kilkanaście godzin temu, niestety już w pełni pod linią trendu, natomiast horyzontalnie na wsparciu i tutaj 0,0206 do 0,0210 jest to wsparcie. I teraz jeżeli się utrzymamy na tym poziomie, myślę, że pierwsze opory właśnie 0,022 i próba powrotu, myślę, że może być nawet atak 0,024, próba wejścia z powrotem nad tą turkusową linię trendu, natomiast do tego jeszcze trochę nam brakuje. Najpierw musi pierwsze zadanie, jakie ma ta para ETH do Bitcoina, musi się utrzymać na poziomie 0,0206. Jeżeli tego nie zrobi, kolejne dopiero ważne wsparcie jest tutaj, czyli 0,018, 19, to od tego momentu mamy no, jakieś 8-9% w dół. A do oporu mamy najbliższego około 6%, czyli to, tak jak wspomniałem, 0,022. Myślę, że to powinno zostać przetestowane i ewentualnie, jeżeli nie będzie tutaj reakcji podażowej, to cena może iść w górę. Natomiast myślę, że po takiej świecy tygodniowej z też takim sporym wolumenem przekraczającym średnią z kilkunastu w zasadzie ostatnich tygodni, myślę, że po takiej świecy może być retest i niestety dalej kontynuacja ruchu w dół. No ale to zobaczymy, jak to się ułoży. Czyli podsumowując, najważniejsze poziomy do obserwacji to w tej chwili to wsparcie 0,02, 0,6, 0,7. Te niższe wsparcia, czyli 0,0190 okolice, a jeśli chodzi o opór 0,022. To są właśnie najbliższe kluczowe wsparcia i opory na Ethereum do Bitcoina. To, o czym mówiłem ostatnio, ten mój <laughs> alternatywny typ do krypto w tej chwili to frank. Przez to, co się dzieje na świecie, tak jak mówiłem, są wypłacane środki z takich bardziej ryzykownych instrumentów, w tym niestety z krypto, do takich walut, czy do takich instrumentów, które są bardziej bezpieczne, czyli tak zwane safe haven. I tutaj w tej roli występuje u mnie frank szwajcarski w parze do złotówki. Właśnie zrobił ten pierwszy target, który zakładałem tydzień temu. No tak, można powiedzieć, że zrobił, może ewentualnie delikatnie mu tam troszkę brakuje. Myślę, że jeżeli przeskoczymy 4,4 złotówki, to kolejne niestety dopiero, znaczy dla niektórych niestety, dla niektórych myślę dobrze.
Ja myślę, że w okolicach 5 zł za funta możemy się zatrzymać. Wszystko zależy od tego, czy będzie jeszcze interwencja NBP, bo ostatnio takie dwie interwencje na rynku prawdopodobnie Bank Polski zrobił i skupił obligacje i tutaj były próby po prostu wzmocnienia złotówki, przez co w ciągu kilku minut ten kurs franka chwilowo zanurkował i tu były takie turbulencje. Na przykład tutaj to jest akurat 5-minutowy interwał, więc różne rzeczy się dzieją. Natomiast cały czas jest utrzymany ten trend wzrostowy i nawet to jest świeca godzinowa, czyli nawet w momencie nagrywania tego odcinka, w zasadzie godzinę, kilka minut wcześniej ta cena zrobiła mój target. Zobaczymy, co się wydarzy dalej. Jeżeli utrzymamy ten trend wzrostowy, tak jak mówię, myślę, że ten frank może dalej rosnąć. No dobra, okej. Z takich pozytywów to jeszcze może krótko powiem, że takie kryptowaluty z top 10 typu EOS, Cardano powoli zaczynają robić dywergencję na jednodniowym interwale i myślę, że w tym tygodniu mogą jakiś dołek może być jeszcze na Bitcoinie i mogą się zacząć wzrosty. No zobaczymy, czy tak będzie. To jest na razie taka luźna, luźna spekulacja. Co jest ważne do obserwacji? Myślę, że ważne, żeby sobie poobserwować, jak się Bitcoin zachowuje na tle różnych rynków. Myślę, że może S&P. Dobra, może nie będę teraz szukał, albo zobaczymy jeszcze na szybko. Myślę, że Bitcoin jest obecnie ogólnie bardzo skorelowany z S&P i jeżeli czekam, aż ta korelacja się po prostu oderwie, bo S&P i bodajże złoto, ale myślę, że S&P bardziej. O tak, tu mam porysowane. Jak na razie, patrząc na przykład dzisiaj, tak jak mówiłem, była pompka na Bitcoinie po informacji <clears throat> ze Stanów Zjednoczonych i tak samo właśnie się zachowało ten indeks S&P. Czyli chyba w zasadzie w dokładnie tej samej minucie albo kilka minut może wyprzedzenia było na tym indeksie w stosunku do Bitcoina. Również zrobił taką pompkę po informacji Fedu i cena z powrotem spadła, właściwie wypadła teraz z kanału. Myślę, że go przetestuję od góry i dalej może być spadek, ale chciałem pokazać właśnie tą korelację. Myślę, że się uda. O, Bitcoin zrobił więcej procent, no bo rynek jest płytszy i stosunkowo łatwo tutaj o większy ruch ceny w obie strony. No więc warto sobie, myślę, obserwować. Ja obserwuję tą korelację. Myślę, że tak sobie spekuluję, że ona ma szansę w końcu się oderwać i po prostu w tym momencie, kiedy Bitcoin przestanie podążać albo równo iść z indeksami amerykańskimi, z S&P, ze złotem, to będzie bardzo silny sygnał do wzrostów. Chodzi mi tutaj właśnie o korelację spadkową, tak? Czyli jeżeli giełda i inne rynki spadają, Bitcoin też spada, natomiast kiedy przestanie spadać w oderwaniu od innych rynków, może to być silny sygnał wzrostowy i wtedy wszystkie oczy inwestorów albo większości inwestorów na świecie będą spoglądały na krypto i myślę, że może się zrobić niezłe FOMO. Natomiast to jest taka też spekulacja i myślę, że warto sobie tak poobserwować to, co się dzieje. No i okej, i w zasadzie tyle. Myślę, że na ten tydzień zostawiam Was z takimi rozkminkami. Tak jak mówiłem wcześniej, dajcie znać, czy Wam się to podoba. Takie analizy. Obecnie, tak jak wspomniałem, analizy altcoinów są obarczone dużym błędem, więc póki się sytuacja trochę nie unormuje, to będę się skupiał na Ethereum, na takich najważniejszych i będę szukał jakichś alternatyw jeszcze, żeby jakąś wartość dodać tym filmom. Więc myślę, że to na dzisiaj wszystko. Trzymajcie się, dużo zdrowia Wam życzę na ten czas. Zostańcie w domach, jeśli nie musicie wychodzić. Jeszcze raz przypominam o subskrypcji naszego kanału, łapkach, komentarzach. Zostawcie po sobie jakiś ślad, jeśli Wam się podoba. Ja się postaram od dzisiaj odpisywać na komentarze, więc jeśli macie jakieś pytania czy sugestie, zostawcie je po prostu pod filmem w formie komentarza, a ja na pewno odpiszę. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i powodzenia. Cześć.